Paweł Wróbel-Wróblewski. Do ciepłych krajów. Czyta Radosław Elis.
Mali wita kobietami i muzyką. Muzyka jest wszechobecna. Przy każdym stoisku głośnik. Dźwięki nakładają się na siebie. Monotonna deklamacja z towarzyszeniem kory. Obok szybkie afrykańskie rocksteady. Naprzeciwko hip-hop z wielkich kolumn. Ale jaka to muzyka! Wszystko, co słyszę, chciałbym mieć na płytach w domu. Połamane rytmy, zakręcone harmonie, wirtuozerskie improwizacje, muzyczny kosmos. Od początku podróży nie widziałem tylu kobiet, co w Nioro w ciągu jednego dnia. Uśmiechnięte, swobodne, duże dekolty, odsłonięte ramiona i plecy, wzorzyste tkaniny ciasno opinają zgrabne pośladki. Kupuję owoc mango. Na ławce siedzi chłopak i dziewczyna. Robią mi miejsce obok dziewczyny. Siadam niepewnie na krawędzi. Jestem jeszcze przed prysznicem. Ale ci biali śmierdzą, musiała pomyśleć. Po chwili chłopak wstaje. Dziewczyna sięga po woreczek z zamrożoną wodą. Siedząc na krawędzi, przeważam ławkę. Z wielkim hukiem ląduję na ziemi. Dookoła śmiech. Śmieję się i ja. Nocleg na kempingu. Muszę się umyć i oprać. Właściciele niezbyt mili, trochę zbyt pazerni. Za to reszta mieszkańców nadrabia. Wieczorem przysiada się starszy koleś. Swego czasu podróżował aż do Gwinei Równikowej, więc potrafi zrozumieć chęć przejechania Afryki na rowerze. Uczył się francuskiego, angielskiego i rosyjskiego. To co pan studiował? Filozofię. Zatrzęsienie tych filozofów w Afryce. Teraz wróciłem w rodzinne strony, zajmuję się polityką, aktywizuję społeczności lokalne. Gospodarka Mali to głównie rolnictwo, jesteśmy uzależnieni od opadów. Jeśli przyjdzie susza, przyjdzie głód. Na północy w sezonie suchym wypasane jest bydło i wielbłądy z Mauretanii. Oczywiście na szczeblu rządowym Mauretania płaci za to, jednak tutejszym rolnikom brakuje pastwisk. Czemu, skoro podstawą gospodarki jest hodowla krów, w sklepach sprzedajecie mleko sprowadzane z Niemiec? Nasze rolnictwo jest ekstensywne, mało wydajne, głodne krowy nie dają mleka. Brak też przemysłu przetwórczego. Jest coraz więcej ludzi, coraz więcej krów, szczególnie szkodliwe są wielbłądy. Obgryzają drzewa bardzo wysoko, bez drzew gleba pustynnieje. Obieg wody się przerywa. Teraz ten problem dotyczy Afryki. Wkrótce odczuje to cały świat. W Mali żyją ludzie należący do wielu narodów. W użyciu jest około dwudziestu języków. Pytam o problemy ze współżyciem między różnymi grupami. E, jedyny problem to Tuaredzy. Uważają się za białych i nie mogą pogodzić się z tym, że rządzą nimi czarni. To problem rasistowski. Reszta żyje w zgodzie. Mali to laickie państwo, mamy demokrację, wolność słowa. To ważne, żeby ludzie byli świadomi tego, co się dzieje. Bez świadomości nie ma aktywności obywatelskiej. Następnego dnia wita mnie zdrastwujcie. Z teczką pod pachą na starym motorowerze jedzie aktywizować społeczności lokalne.
Tak jak trudno było stwierdzić, kiedy zaczęła się Sahara, tak trudno powiedzieć, kiedy się skończyła. Tu już nie ma jej z pewnością. W Maroku postanowiłem, że ogolę się po przejechaniu Sahary. Miejscowe jednorazówki są do niczego. Poprzestaję na przycięciu brody nożyczkami. Piętnaście kilometrów za Nioro widzę jeźdźca na koniu. Niby normalny, ale coś z nim nie tak. Po chwili dociera do mnie co? On jest biały. Zatrzymujemy się w cieniu drzewa. Częstuję go mango, połówką bagietki i puszką muli. Może umierając z głodu bym przełknął. Nie cierpię owoców morza. Gotuję na ognisku wodę. Skończył się cukier i mięta. Herbata wersja podstawowa. Francuz niewiele po dwudziestce. Osiem miesięcy temu przyleciał do Mali na praktyki studenckie. Specjalizuje się w rozwoju rolnictwa. Do Francji postanowił wrócić lądem. Zaczął na chińskim rowerze, ale za Bamako przesiadł się na konia. Mniejsza awaryjność, choć nie jest łatwo. Koń to żywa istota, ma swoje potrzeby i zachcianki. Kupił go za trzysta euro, ma nadzieję sprzedać drożej tu, na północy. A chwilowo bawi się w kowboja na dzikim zachodzie. Ahoj, przygodo! Z tego, co słyszał wcześniej, obawia się przejazdu przez Mauretanię. Czarnych traktują jak niewolników, białych mają w dupie, bo ci nie wierzą w islam. Niestety nie rozwiewam jego obaw. Mam podobne wrażenie. Do plecaka ma przytroczoną ciężką, rzeźbioną maczugę, przy pasie długi nóż, do obrony. Uspokajam go, aż tak źle w Mauretanii nie jest. W krajach arabskich bezpośrednia przemoc fizyczna jest prawie niespotykana. Poza tym ewentualna obrona nożem może się źle